Agatka Rolniczka tyle pieniędzy, 1829, temu złodziejowi, tej gnidzie wysłała.
To do Michała akurat, to do Michała.
No proszę was, nie wysyłajcie już im pieniędzy.
Dobra, donatorów, którzy... I wszystkich... O, dawaj, musimy zasadzić ziemniaki, żeby mieć co wpieprzać. Janina, czego jedziesz po tym? <laughs> Nie no, widzowie, nie wierzę w to. Po prostu w to nie wierzę. Ona ziemniaki już kopie. Janina, czy ty jesteś niedorozwinięta? Teraz mówimy, że...
Łamie się.
Janina ma problem po prostu ze sobą. Janino, może opowiedz coś więcej, jakichś więcej szczegółów na temat tego
Tak.
Znaczy, ja uważam, że nawet jakby się rozbił, to i tak ja bym przeżyła, bo ja jestem nieśmiertelna.
twoich wakacji.
Po prostu nawet jakby samolot płonął, to ja bym stała pomiędzy płomieniami, że tak powiem, gasiła go ze strażakami, tak?
Jak mamy nagrywać z Janiną normalny odcinek? Jak się nie da, po prostu się nie da. No przepraszam was za to, ale po prostu się nie da.
Ja to jestem załamany tym, co widzę po prostu.
Z tą maciorą. Z tą matą do ćwiczeń. No co ty robisz, kobieto? Ja, no nie, no nie mam siły, po prostu nie mam siły, Michał, na nią. Janina, żebym cię wprost, czy ty jesteś jakaś rozpierdzielona?
Nie można.
Co zrobiła?
Bo nie potrafisz się zachowywać. Uspokój się z tymi swoimi odzywkami, rozumiesz to? O, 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 i co? Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie, za minutę odjedzie. Już go nie dogonię, w tym pociągu jedziesz ty. O!
O!
I teraz.
Skaczemy w górę i mówi, że już starczy, sorry mała, ale to nie są żarty.
Dobra, dość, dość.
Co ty robisz, Janina? Możesz się ty zachowywać chociaż raz na odcinkach?
Ale paruwa, co?
O, i muza włączana.
Lampa jak lampa jak wiesz.
Dobra, robi wiksę tutaj.
Mówię się lampa jak co?
No i zobacz, co ona robi. Widzowie, Wiksa u nas na... Wiksa na tym, w Polonezie muza gra.
Ciekawe, jak daleko trzeba odejść, żeby ona przestała być słyszalna, no nie?
Zaraz zobaczę. Dobra.
Ej, szmato!
Widzowie, Michał, siema Janina.
Cześć.
Mieliśmy próbę złodziejstwa, no tutaj ktoś chciał ukraść nam.
A to wam serio ktoś chciał ukraść?
No goniliśmy go.
No serio. Prawie, prawie nam go gościu ukradł, nie?
To jest jakaś kłamstwo.
No to właśnie chciałbym, żeby to było kłamstwo, niestety nie.
To jest czysta prawda.
Wiesz co, Michał, ja na razie tu odczepię to ciebie kukurydzy.
A, to jak se chcesz.
Tu na razie, widzowie, odczepię. Ciągnik tu, widzowie, tak postawię wzdłuż i jedziemy. Czy ty nim będziemy sadzić? Nie chyba, co?
Tak.
No to takiego dużego będziesz brał do sadzarki?
Bez sensu. Ja go, widzowie, równolegle tu postawię.
Tak naprawdę na ostatnią akcję, póki nie ma klientów, nawet i 50 możesz zapiąć.
No w sumie, widzowie, jako taki ostatnią taką akcję w polu można wykorzystać to 50. Dobra, wykorzystamy, widzowie, to 50, bo to jest no prawdopodobnie ostatni taki odcinek.
Ale co będziecie robić?
A sadzić ziemniaki.
A? Sadzić tak zwanego ziemniaka pospolitego.
Tak, pospolity ziemniak do sadzenia będzie. A co, Janina zazdrości trochę tego?
Nie.
Zazdrości nam trochę tego, że ziemniaki będziemy sadzić, bo już teraz nie rozumiem.
Nie zazdroszczę.
Widzowie, serdeczne pozdrowienia dla was. Chciałbym serdecznie pozdrowić Szymcia Rolnika i Agatkę Rolniczkę. Moich donatorów, którzy...
Tylko proszę was, nie wysyłajcie już im pieniędzy.
I wszystkich... O, dawaj, dawaj te ziemniaczki.
Obniż to.
Tutaj obniżę. I dziękuję oczywiście wszystkim pozostałym również wspierającym. Serdecznie wam dziękuję za wsparcie. Tak jak wam mówiłem właśnie, tak jak Michał tutaj tego mówił, żeby.
Nie, proszę, nie wysyłajcie już im tych pieniędzy. Im się w dupach poprzewracało.
Pokazałeś rejestrację?
A właśnie widzowie! Rejestracja, czyli ty mnie w naszym dużym ciągniku. Proszę bardzo.
Po co pani tym jeździ znowu?
Agatka Rolniczka.
I zobacz, Agatka Rolniczka tyle pieniędzy, 1829, temu złodziejowi, tej gnidzie wysłała.
To do Michała akurat, to do Michała. Dobra, widzowie, jedziemy.
Myślicie, że na kolejnym live'ie trzeba będzie zmienić tą kwotę? Znaczy po kolejnym live'ie?
Agatka, proszę, nie wysyłaj już jemu.
Nie wiem. Dobra. Jedziemy, widzowie, teraz na pole sadzić ziemniaki. A czekaj, a będziemy ziemniaki jakoś brać jeszcze, czy po prostu przyjedziemy tutaj w razie czego będzie trzeba?
No chyba przyjedziemy, no blisko jest to, nie?
To bierz Poloneza i dawaj.
No to po co? Ja z Janiną pojadę.
A. Tylko ty kieruj, bo ja nie umiem kierować.
Weź Janina się zamień.
No, także pozdrawiam Szybcia Rolnika, Gatkę Rolniczkę, pozdrawiam Łukasza, pozdrawiam Kubę Dziugieł i całą rodzinę, pozdrawiam Mati Kostek i wszystkich pozostałych donatorów Lakakaw pozdrawiam i wszystkich pozostałych dziękuję bardzo serdecznie.
Janina, co ty robisz? Karol?
No,
Od kogo podje pomysł
z pozdrowieniami?
na filmach?
Od Michała, widzowie, od Michała. Michał wpadł na ten pomysł i Michał, pozdrawiam ciebie. Pozdrawiamy również Michała z kanału HeRoS. Jedzie to tu?
I mnie jeszcze.
I nie pozdrawiamy Janiny z kanału Janina.
I widzowie, oficjalnie robimy 12-godzinnego live'a, jeżeli u Janiny będzie 35 tysięcy widzów, ja z Karolem.
<laughs> O jajku widzowie, o ja pierdzielę.
Czyli subskrybujcie!
Robię godzinę.
Pani no nie 135, nie 135.
Subskrybujcie, żeby chłopaki odpalili wam live'a. Teraz zatrzymajcie ten film, wpiszcie Janina FS22 i subskrybujcie.
No, <laughs> na pewno. Na pewno, na pewno widzowie. Ten film to nie reklamy widzowie, tylko oporowa akcja w polu. No niestety, oporowa akcja w polu. Musimy wykonać to, co do nas należy. To, co do nas należy. Musimy zasadzić ziemniaki, żeby mieć co wpieprzać.
Nie mogę.
Janina, czego jedziesz po tym?
No nie, nie no widzowie, nie wierzę w to. Po prostu w to nie wierzę. Ona ziemniaki już kopie. Janina, czy ty jesteś niedorozwinięta? Patrzę, naprawdę Michał, ona jest niedorozwinięta. To naprawdę to nie są jaja.
Ja pierdzielę, co ona zrobiła, patrz.
No nie, no widzowie, no i to jest właśnie to, o czym cały czas mówimy, że Janina ma problem po prostu ze sobą.
Łamie się! Ja nie mam problemu.
Widzowie, mam nadzieję, że następny odcinek będzie już normalny, bo przez Janinę niestety filmy nie są nigdy tutaj normalne.
A na szczęście Janina jedzie na wakacje, to może Karol ponagrywamy, no może nie kolejne odcinki, ale te gdzieś w przyszłości.
I całe szczęście. Widzowie, Janina sobie... A właśnie, bo Janina się nie chwaliła wam, widzowie, podejrzewam. Janina sobie na wakacje leci.
No niech się pochwali, no.
Może pochwali się.
I to może właśnie jest odcinek, to może nawet dzisiaj leci, o.
Tak. A no właśnie, jak tu jest teraz odcinek, to możliwe, że dzisiaj, gdy wy to oglądacie, leci na wakacje.
Będziesz miał odcinek, czyli...
Bo my to nagrywamy 12 września, widzowie.
Widzowie, nie martwcie się. Jeżeli samolot się nie rozbije, wrócę.
O, trochę lipa.
No. Spokojnie, Janino, może opowiedz coś więcej, jakichś więcej szczegółów na temat tego
Tak.
Znaczy, ja uważam, że nawet jakby się rozbił, to i tak ja bym przeżyła, bo ja jestem nieśmiertelna.
twoich wakacji.
Po prostu nawet jakby samolot płonął, to ja bym stała pomiędzy płomieniami, że tak powiem, gasiła go ze strażakami, tak?
Ale Janina, powiedz coś może więcej na temat wakacji, kurde, ile będą kosztować wszystko może, tak żeby widzowie wiedzieli.
Idę przyniosę skrzyneczkę jedną.
Ile wakacje będą kosztować dokładnie, co do złotówki oczywiście.
No nie wiem, bo nie wiem, gdzie lecę. Nie wiem jeszcze.
No dobrze, no. Mam nadzieję, że się podzielisz tymi informacjami z widzami.
No powiem, a twoje ile kosztowały?
Moje? <laughs> 2700 jakoś złotych, czy tam 2600 za 7 dni. To niedużo, widzowie.
Pięknie biznesmenko.
To niedużo, widzowie, bo to do Tunezji na 7 dni. I w tym jest lot, wszystko, bo to all inclusive.
I widzisz, tak samo Michał, Agatka Wliczka mu wysłała 1839, przepierdzielił to jednego dnia. Wiecie, co on sobie kupił?
Michał, o kurde, nie mam ziemniaków.
Wiecie, co on sobie za to kupił?
O.
Co?
Mam powiedzieć?
Powiedz.
Zamówił sobie całą ciężarówkę pampersów, bo on mówił, że będzie robił małego youtubera.
No i widzowie, widzicie jakie jajca, Janina se robi. Ty, tu mało wchodzi do tego, nie?
Tak mówił.
Za mało.
Pięknie.
Dobra, lecimy, widzowie, no. Kopaczki większej na razie nie kupujemy, bo pierwsza sprawa nam niepotrzebne.
No nie, no.
No i co ona robi?
Rozsypała.
No bo to jest wykopała.
Oj, na takie pole, co my mamy z ziemniakami, to...
Wystarczająco, widzowie, na razie i tak nie lecimy bardzo w te ziemniaki, bo... No nie chcemy na razie w to inwestować zbyt dużo kasy, bo nie ma na tym aż tak dużo pieniędzy, tym bardziej to kopaczką się męczyć, to jest problemowe.
Janina, tutaj żebym cię wprost, czy ty jesteś jakaś rozpierdzielona? Zbieraj to.
I to raz, dwa.
Zbieraj to! I to na jednej nóżce to zbieraj. No. Mendozo. Zwykła. No i zobacz, to wysypuję to z jednego miejsca w drugie miejsce wysypuję. O kurde, przycisk widzowie mi wyleciał.
Czego?
O, z klawiatury. O, już go wsadziłem, nie przejmujcie się. Możesz to skrzynkę zabrać z tego ciągnika?
Nie, Michał ją tam położył.
Już ja widzę, jak Michał to tu położył.
Jadę.
Widzowie znaczy w poprzednim odcinku Michała, widzowie, gość próbował nam ukraść tą 50.
Ale udało się wszystko ogarnąć.
Jadę zobaczyć, czy jeszcze stoi.
Ale Janina to też jest niezła. Jeździ po polu ludzi, kurde. Janina niestety w kolejnych odcinkach widzowie nie będzie, no bo nie da się nagrywać z Janiną odcinków. Nie da się nagrywać, jak ona po prostu jeździ po polach ludzi.
Weźcie, wyrzućcie mnie.
No to powoli to się organizuje, no panie Nino, to nie jest tak hop siup.
Dobrze. No to nie jest takie kopciu. Powolutku, powolutku i podziękujemy za współpracę.
Wyrzućcie mnie.
No widzicie, jak Janina się zachowuje, jeździ po polach ludzi, później tego no.
Dobra, a jakbym wzięła teraz pług i zaorała to, to byście mnie wyrzucili?
Tak.
Tak.
Nawet w trybie natychmiastowym z serwera. Przepraszam, jakiego serwera, jak jestem w realnym świecie. Z komunikatora Discord.
Po prostu trzeba wywalić, no taka prawda.
No. Michał, a zaraz mi się kończą ziemniaki w tym, a ona rozpieprzyła to po polu.
Ja pierdzielę, dobra, to ja idę po... A gdzie jest skrzynka w ogóle, żeby to nasypać teraz?
Gdzieś tam mi wypadła przy drodze. Bo ona na maskę położyła skrzynkę.
A gdzie ona jest?
Pojechała ciągnikiem przez pola ludzi do chałupy chyba.
Aha.
Z tego, co mi się wydaje przynajmniej. To chociaż dosyp jeszcze i będzie.
Ile masz?
Ty, no mam 22% teraz.
To weź stań.
To się dosypie.
Ja w ogóle na internecie ostatnio widziałam taki na TikToku fajny sposób na robienie tej kukurydzy.
O. No.
Wysypywali ten kukurydzę z przyczepy i talerzówką gościu jeździł.
No.
Tak ładnie rozgrabiało. W sensie, tylko wiesz, w realu jakby, nie?
No to sieczkę.
Na.
Tak.
Na pryzmę.
Ale chodzi ci, że na pryzmie?
Na pryzmie, no.
No to robią tak.
No robią, różne są sposoby, no. Ale to, bo chodzi ci, że rozgarniało elegancko, tak?
No.
Talerzuwo. Wiesz, jak ktoś nie ma tego pługa i tak dalej, to trzeba sobie jakoś radzić, a są sposoby na sposób. Ej! No Michał, zobacz, ona talerzuje tu!
No bo mówiliście, że mnie wywali...
No bo...
Idiotko pierdolona, kurwa! Wypierdalaj stąd! Wypierdalaj z tego pola, kurwa! Z to talerzówko. Już cię to kurwa nie ma. Raz, kurwa!
Wyjedź, co powiedziałem ci.
Ale mówiliście, że jak zaoram, to mnie wywalicie.
Do ciebie nie dociera.
A ja zatalerzowałam.
No. Widzowie, musiałem użyć agresywnych słów, bo po prostu już inaczej nie da się. Inaczej się nie da. <laughs> Za co was oczywiście przepraszam. Ale inaczej się nie da. No zobacz, co ona tam robi, no zobacz, co ona robi. No zobacz, co robi, talerz, no widzowie, no jak my mamy nagrywać normalne odcinki, powiedzcie, no. Jak mamy nagrywać z Janiną normalne odcinki? Jak się nie da, po prostu się nie da. No przepraszam was za to, ale po prostu się nie da. Nie da się. Choćbym chcieli, to się nie da. Z tym człowiekiem.
Ja to jestem załamany tym, co widzę po prostu.
Z tą maciorą.
Tylko bez takich.
Knurzycą, o.
Ja rozumiem, żeś powiedział mata czy coś, ale to przesada była.
Z tą matą. Z tą matą do ćwiczeń. Mata. Taka na przykład do ćwiczeń, widzowie, czy coś. Mata do biegania na przykład.
Z nią się nie da normalnie nic robić.
Znaczy, <laughs> no nie da się do... Słuchaj, tego człowieka do pola nie można. Nie można. Bo Janina ma zaimki ono jenu. I na przykład...
A powiedz mi, do czego ją można?
I na przykład, nie wiem, do Janiny trzeba mówić tak o. Co dzisiaj robiłuś, co dzisiaj jadłuś.
Ja pierdzielę.
<laughs> Widzieliście to?
Widziałam.
Ono jemu.
Ono jemu.
Co dzisiaj jadłuś, co robiłuś, gdzie pojechałuś?
Ja myślałam, że robiłoś, jadłoś, to by była przesada, ale jadłuś, robiłuś.
Janina, co dzisiaj robiłuś, co dzisiaj jadłuś, gdzie pojechałuś, co zrobiłuś u nas na polu? <laughs> I co, to są dla mnie takie jaja, to jest naprawdę, co ze łbem nie tak. Przepraszam, ale ja... Okej. Może ktoś się ze mną nie zgadzać, ale jeżeli tu ktoś jakieś zaimki daje jadłuś...
Czyli ty jesteś nietolerancyjny?
Nie, ja jestem bardzo tolerancyjny, ale nie...
O nie.
Ale jakie zaimki? Jadłuś, zesrałuś, spierdziałuś? No to dla mnie, no to jest kurde jakieś już naprawdę odklejenie niezłe, nie?
Ale wyobraźcie sobie to i na przykład Karol, no nie?
I mówię to wprost.
Masz jakąś konkubinę na przykład, no i leżysz sobie w nocy i nagle słyszysz taki dźwięk, taki
No. No i ja do niej mówię, co spierdziałuś się, <laughs> czy co zrobiłuś?
i no i teraz wyobraź sobie, że jesteś zły i tak dalej, ty musisz pamiętać o tym, że powiedzieć spierdziałuś się.
Bo będzie afera jak inaczej, nie? <laughs> No co ty robisz, kobieto? Ja, no nie, no nie mam siły, po prostu nie mam siły, Michał, na nią. Janina, czy ty widzisz moje tatuaże? Widzisz tatuaże? Ja nie jestem, no. Ja jestem po prostu agresywny, nie? Więc uważaj.
Przepraszam, że się obraziłuś.
<laughs> Ale to jaja naprawdę, widzowie, te... Ktoś chce wymyślić jakieś inne zaimki i pogniewa się na ciebie, bo nie... A przepraszam, teraz to trzeba się kogoś... Najpierw jak zaczynacie z kimś rozmowę, najpierw trzeba się zapytać, a jakimi zaimkami do ciebie mówić?
Po prostu z takimi osobami się nie powinno rozmawiać nawet.
<laughs>
Nie dość, że te osoby w głowie mają najebane, to jeszcze wyglądają na pojebane.
O Boże.
<laughs>
No, różnie to no.
Bo ja jakbym zobaczył tą osobę na ulicy, to ja bym już wiedział, że ona się tak przedstawia po samym wyglądzie, nawet bez odzywania się.
No ale to widać, znaczy no to widać niektóre to osoby.
To od razu widać, że to są kupasy takie.
Ja od razu widzowie wam mówię, ja jestem tolerancyjny, bo ja nie mam nic do tych ludzi, tylko że po prostu nie rozumiem takich tych na przykład zaimków i tak dalej, nie? Każdy zresztą niech tam se gada jak se chce, tylko że to jest no, po prostu dziwne.
Tylko wiecie, w momencie, gdy robisz coś niestandardowego i w ogóle, to znaczy, że oczekujesz atencji. A najgorsze, że w momencie, gdy później tej atencji dostajesz, to robisz z tego problem, nie?
No i o to właśnie chodzi, nie? O to właśnie chodzi.
Takich ludzi nie powinno być na świecie.
<laughs> Nie no już.
Nie no. Ej, jesteśmy na YouTubie, tak?
Tak.
Sorry YouTube Administration, Michał to powiedział, banujcie kanał Heros.
<laughs>
<laughs> Nie no, widzowie ogólnie no.
Później masz TikToka, masz coś i dzieciaki to oglądają i później co niektóre dzieciaki mogą się zrobić tak samo.
Mogę zrobić, zrobiłuś.
Znaczy wiesz co?
Zrobiło się, łosie, no.
<laughs> Znaczy ja powiem wam tak.
I inne łosie.
Moim zdaniem to idzie do złej strony, bo jeszcze zobaczycie, że przyjdą takie czasy, że w szkołach będą uczyć, że jest ileś tam płci.
A nie wiem, czy tego nie ma, że ktoś co robił jaja na TikToku i książkę wstawił, albo faktycznie jest, zaraz to znajdę.
No nie, no nie gadaj, kurde, że w szkołach, w książkach jest, że jest, nie wiem.
Jest chyba, że się mają uczyć zaimków i tak dalej, no.
No nie, no to już dla mnie to naprawdę jaja, no nie. To już jest tragedia, jeżeli w szkołach takie coś jest.
Tylko widzicie, dla mnie na przykład parodią też jest to, że teoretycznie to, z jaką płcią się rodzisz, nie określa...
Ale...
Ej, ziemniaki się skończyły.
No właśnie.
Teoretycznie nie określa to twojej płci, w sensie to, z jaką płcią się rodzisz domyślnie, no nie?
Uzupełnij.
Ale w momencie, gdy sobie ją zmienisz operacyjnie, to już określa twoją płeć.
No ale... Dobra, no. Ale jak nie określę, jak się rodzisz, to jesteś albo chłopakiem, albo dziewczyną.
To dwie przecież tylko.
Są tylko dwie.
No, moim zdaniem tak.
Moim zdaniem tak samo, są tylko dwie niestety.
Kurde, szkoda, że ja tego nie zapisałem. No nie wiem, jak to wpisać teraz.
Ale każdy ma prawo mieć swoje zdanie, także widzowie też my mamy swoje zdanie.
Tylko widzicie, jeszcze mówiąc o tej atencji i tak dalej, że w momencie, gdy ubierasz się i zachowujesz się tak, żeby wymagać atencji, a w momencie, gdy ją dostaniesz, to masz problem. To tak jak ja bym miała problem do tego, że będzie mnie teraz ktoś wyzywał w komentarzach, że zachowuję się jak zwierzę na tym polu. Tutaj oram, znaczy ten, talerzuję, tu wyrzucam nawóz, a później będę miała problem, bo mnie w komentarzach wyzywają od śmieci.
No to dobrze, że zdajesz sobie z tego sprawę, że się tak
No i
Ale przynajmniej cię
zachowujesz.
ale ja sobie zdaję z tego sprawę i robię to świadomie.
wyzywają... Ale przynajmniej cię wyzywają od śmieci, a nie śmiecio i łosiów, no nie?
No,
<laughs> Łosiów.
No.
Boże. Masakra widzowie po prostu.
Tylko widzisz, no ja robię to świadomie.
Masakra.
Skoro ja robię coś dla atencji i to atencję otrzymuję, to się z tego cieszę, bo jestem psychopatyczna.
Aha.
Pani też będzie taka, pani, że nie można do pani powiedzieć pani, ani pan, tylko inaczej.
Inaczej, no.
Zobaczymy, jak wtedy ludzie będą w komentarzach pisać. Jak będą panią określać.
Nie, nie, nie.
No.
Ale to chyba najprościej, żeby tak nie używać, to może śmieciuwa albo coś takiego.
A ile dzisiaj Janina spałuś?
No to ja wolę śmieciuwa jak i łuś.
Śmieciara. <laughs>
Uś. Ile spałuś dzisiaj? I co robiłuś?
Morda.
O, biegnie Michał, biegnie.
Srawuś.
A!
Nie no, zajebiście. Trochę po ławce, trochę po polonezie.
To nie szkodzi, Michał. To nie przeszkadza. Widzowie, mamy ogarnięte tego. I widzowie, niestety. No nie, no. Wysiadaj z tego ciągnika, muszę ci mordę sprać.
A co?
No.
Nie można.
Co zrobiła?
Bo nie potrafi się zachowywać. Czekaj, ja go próbuję tu wepchać. Wepcham go tutaj, Michał. O.
Ale paruwa, co?
O, i muza włączana jest.
Lampa jak skurwysyn, mówię, lampa jak skurwysyn, wiesz.
Dobra, robi wiksę tutaj.
Mówi się lampa jak chuj, co?
Widzowie, no i zobacz, co ona robi.
DJ Szender napierdala.
Widzowie, Wiksa u nas na... Wiksa na tym, w Polonezie muza gra.
Ciekawe, jak daleko trzeba odejść, żeby ona przestała być słyszalna, no nie?
No i zobaczę. Tu. Ty, ale od nowa się uruchamia, jak się tak źle da. Dobra, widzowie, wyłączam to, bo to fajna Wiksa, ale bardzo brzydka, bo tu są brzydkie te.
Szkoda. Nagrywam, nie mam czasu na...
Dobra.
Ej, szmato!
Widzowie, Michał, co ty robisz? Janina, możesz się ty zachować chociaż raz na odcinkach? No.
Tańczyłam, gnito.
I uspokój się z tymi swoimi odzywkami, rozumiesz to? No.
Ale dla pani chyba inna piosenka by pasowała.
To włącz.
O, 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 i co? Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie, za minutę odjedzie. Już go nie dogonię, w tym pociągu jedziesz ty.
Ej! O.
I wszystkie rączki teraz w górę!
DJ W imprezobuja!
Janina! Janina dziś tańcuje i na moją czarną listę się kwalifikuje. Janina nie umie tańczyć, bo trzeba ją codziennie niańczyć.
O!
Janina, dawaj, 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 dawaj. O, jakie turbo załączone. I wszystkie rączki w górę. I zróbcie pierdzielony hałas. Janina chodzi, naprawdę, nieźle.
Ale paruwa.
O!
O!
I teraz.
Skaczemy w górę i mówisz, że już starczy, sorry mała. Ale to nie są żarty, mówisz dosyć. Ja nie chcę teraz kończyć, hej proszę. Zatańczmy jeszcze trochę król imprezy. Teraz wjeżdża tu na salon, daj adresy. Takie wódki mają galon, nawet nie wiesz. Jak to rozkręca imprezę ten wodzirej. Tańczy polonezem, wodzirej tańczy polonezem. Podjeżdża nowy Mercedesem, zbieraj dzisiaj swoje ekipy.
Wszystko po kolei było włączane, tak?
Dobra, dość, dość.
No dość tego tańca. Idziemy spać, widzowie, idziemy spać, widzowie, bo nie ma co robić więcej na gospodarstwie.
Dość tańca, widzowie. Ja idę spać, bo dzisiaj całą noc żeśmy nie spali, tylko ja idę spać. To wyłączę światła w 50. Widzimy się.
Wystaw ją.